Co roku mamy inne przesłanie, staramy się przekazać Państwu inne wartości. W tym roku będziemy mówić o akcji koordynowanej właśnie przez Miejski Zespół Profilaktyki i Terapii Uzależnień, zresztą już od jakiegoś czasu, czyli kampanii Dobry Zwyczaj Ograniczaj. Natomiast tradycyjnie są z nami także inne służby, jak już wspomniałem, odpowiedzialne za bezpieczeństwo, a w tym roku mamy także dodatkowych gości. Jak zawsze jest z nami, Szanowni Państwo, Wydział Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego Ochrony Ludności. Pozdrawiam serdecznie. Tak, to jest ten wspaniały, to wspaniałe auto, które Państwo widzicie po swojej lewej, moja prawa strona R C B. Absolutnie fantastyczny wóz, bardzo nowoczesny, naszpikowany po prostu po sam dach, a nawet wyżej, jak widać po antenie, technologią. Cieszymy się ogromnie, że jesteście, jesteście z nami. Drodzy Państwo, jest z nami Straż Miejska, to z kolei druga przeciwległa strona. Jest, jest oczywiście Straż Pożarna w postaci, drodzy Państwo, O S P Gutkowo. I tutaj od razu powiem, że strażacy dzisiaj przybyli ze specjalnym tymczasowym punktem szczepień. Jeśli ktoś z Państwa ewentualnie miałby wątpliwości, to jeszcze nie dokonał tej ważnej czynności dla własnego zdrowia i zdrowia najbliższych, a także innych, to serdecznie polecamy. Namiot strażaków jest tutaj tuż obok, obok, drodzy Państwo, na ścianie tylnej Starego Ratusza. Warto wejść, jeśli nie od razu się zaszczepić, to porozmawiać i być może Państwo dacie się przekonać. Jedna dawka tutaj dzisiaj Johnson and Johnson, także serdecznie Państwa zapraszamy. Dobrze, kto jest z nami jeszcze? Jest z nami Urząd Miasta Olsztyna i to też jest ważna informacja, szczególnie dla pełnoletnich, bo Urząd Miasta Olsztyna dzisiaj postanowił wykorzystać to spotkanie, by Państwa zobaczyć. Jest ze spisem powszechnym, także w patio Starego Ratusza, czyli Wojewódzkiej Biblioteki, możecie Państwo wejść. To z drugiej strony z kolei, tam od lodów i kwiaciarek. I tam, Szanowni Państwo, można dzisiaj dokonać spisu powszechnego. To jest absolutny obowiązek i kto jeszcze tego nie zrobił, to może dzisiaj właśnie poświęci te kilka chwil, skorzysta z pomocy przesympatycznych koleżanek i właśnie się po prostu spisze. Serdecznie polecamy. A propos spisu, to jeszcze powiem, że będziemy w przyszłą sobotę, tak jest, w przyszłą sobotę podejrzę dziesiąta trzydzieści, czternasta, także spisywać się w Galerii Warmińskiej, ale od poniedziałku do piątku Państwo możecie na plac Jana Pawła drugiego jeden w Olsztynie się wybrać, tam także jest specjalne pomieszczenie i także obowiązek spisowy, on jest do końca września, także czasu niby dużo, ale wiadomo, jak ten czas szybko płynie.
Szanowni Państwo, no i goście, o których mówiłem, że w tym roku są z nami także. To jest, drodzy Państwo, o tutaj proszę bardzo, dziewiąty Batalion Dowodzenia. Bardzo jest nam miło, ogromnie się cieszymy. I goście z Torunia. I goście z Torunia, tutaj także chciałem wspomnieć, lokalna organizacja turystyczna z Torunia z nami. O, proszę bardzo, to, to tam, gdzie było słychać owe przesympatyczne e, brawa. Jak Państwo wiecie, Olsztyn i Toruń, pewnie wiecie, e, łączy postać Mikołaja Kopernika. E, Olsztyn był w Toruniu w ubiegły weekend, a dzisiaj, a dzisiaj e, zaprosiliśmy gości z Torunia do nas i Państwo możecie iść posłuchać o tym pięknym mieście właśnie w tym e, namiocie. Toruń zaprasza, jak Państwo widzicie, w Olsztynie. Olsztyn zapraszał w Toruniu do siebie. Polska jest tak piękna, że starczy jej dla wszystkich i absolutnie nie zamierzamy tego ukrywać. Bardzo się cieszymy, że Toruń dzisiaj jest z nami. Drodzy Państwo, to tyle tytułem wstępu. Dodam jeszcze, że całość jest pod patronatem prezydenta Olsztyna, pana Piotra Grzymowicza. Jak zawsze bardzo się z tego cieszymy i mamy, Szanowni Państwo, także program artystyczny tutaj na tej małej scenie, a później, jak wspominałem, od godziny osiemnastej przeniesiemy się do amfiteatru. Marek Kaliszuk dzisiaj gwiazdą. Serdecznie Państwa zapraszamy, naprawdę będzie sobie można posłuchać i umilić to sobotnie popołudnie. Na scenie, jak Państwo widzicie, już gotowa, bowiem próba się tutaj kilka chwil temu odbyła, będzie nam towarzyszyć. Zresztą dużo dzisiaj będzie, Szanowni Państwo, Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego. Dlaczego Uniwersytetu? Bo orkiestra jest akademicka. Orkiestra Akademicka Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego pod kierownictwem Rafała Krause. Szanowni Państwo, oficjalnie bardzo głośno i z przytupem rytmicznie rozpocznie Bezpieczny Olsztyn Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia jeden. Zaczynamy!
Przedziewanek raz z jednej strony.
I raz z drugiej.
Więc gdy mistrza zła choroba, Więc gdy mistrza zła choroba.
Tyle długie, na tyle też daleko sięgają, że chronią też jeszcze nas tutaj. Pomimo tego, że mamy kurtkę, której rękaw się kończy tutaj, to mamy jeszcze właśnie ten rękaw jest troszkę dalej, żeby właśnie nas dodatkowo jeszcze chronił. No i one w środku, widzicie, one są duże, takie trochę robocze, ale chronią przez cały czas podczas działań. Tutaj mamy kurtkę. To są rękawice akurat stricte do działań takich, jak mamy um, wypadek. Czyli to jest ratownictwo techniczne. Jak mamy wypadek samochodowy, wtedy możemy, to wtedy musimy się chronić. Gumaki bardzo fajnie przydają nam się w trakcie e, powodzi czy w trakcie zalań. Jak są intensywne deszcze, tak jak na przykład ostatnio przez cały czas. Też, też. Można to też wziąć do pożaru, ale guma ma to do siebie, że ona się też nagrzewa.
Zapraszam do tego.
Jak to się nazywa w takim slangu wojskowym?
To nie slang. To jest grot.
Jak?
Grot.
Grot, tak?
Tak, to jest pełna nazwa przyjęta karabinka. To jest broń, która zastąpiła konstrukcję w oparciu o Kałasznikowa. Wcześniej był Kałasznikow, potem Beryl, a teraz mamy coś, co działa na zasadzie karabinku A R, czyli tego, czego używają Amerykanie. To jest zupełnie inna baza wyjściowa, jeżeli chodzi o broń. Rzecz, Patryk, po czym widać, że ktoś jest fachowiec?
Za chwilę zagramy drugi utwór Superstition.
Jak trzymasz broń, to palec jest nad spustem, wtedy wiemy, że to robi facet, który nie chce nikomu zrobić krzywdy.
Te dwie kompozycje to kompozycje Stevie Wondera, który w tym roku już obchodzi siedemdziesiąt jeden lat.
Tu łapiesz sobie drugą, przez to się celuje.
Jego życiorys jest troszeczkę związany z naszą dzisiejszą akcją Bezpieczny Olsztyn.
Robimy ci zdjęcie, chodź. Ja ci jeszcze wezmę tam na razie.
W jaki sposób już Państwu mówię. Pierwszy utwór zagrali dla Państwa chyba najbardziej rozpoznawana kompozycja Is It Lonely, utwór z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego.
Trzymasz, dajesz radę? Jest kawał ciężkiej broni. Ekstra. Nie łap za tak jak ci mówiłem, nie łap za spust. Chcę, żeby ten palec też poszedł tutaj pod spust.
Superstition tłumaczyć. Utwór o tyle ciekawy, że wtedy faktycznie jego konkurencja mainstreamowa nie skupiała się na używaniu zbyt dużej ilości syntezatorów w tych gatunkach muzycznych. A on tutaj w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku wprowadził Mooga.
Dzień dobry. E, chciałabyś tą opaskę, tak? A powiedz, jak masz na imię? Jeszcze raz? Marysia. A Marysia ile ma lat? Pięć. Ja mam trochę więcej tych piątek.
Czyli tak, przez szybę tutaj jest, nie przychodzi ciepło, ale dookoła O co chodzi? Tak? Dobra. Ja teraz to wyłączę.
Drogi ludziska, po kulbacha no. Wycinać na
Jasny, ciemny, jaki rzemień? Który wybieramy? Taki sam kolor, czy do kontrastu inny kolor?
Zejdź panie.
Taki sam, w porządku.
O Boże.
Dziękujemy pięknie.
Słuchaj, czemu nie wycinasz?
Dominika Tłumaczewa. Specjalista robi co może. Pomagam, żeby było łatwiej. Spokojnie, damy radę. Najważniejsze, żeby sznureczek był zrobiony porówno, tak? Żeby nam się równo przekładało. I teraz tak, ja przytrzymam z jednej strony, mama pomoże. Panie biorą tą końcówkę, ja biorą, ja biorę tą, tak? Ja przekładam od góry, a panie od dołu. Tak, panie teraz przekładają od dołu. Nie, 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 dobrze, dobrze było, spokojnie.
No trzymaj, Agaciu.
I teraz tak, ja przekładam z tej strony. Mamy sznureczki po jednej stronie, tak? Obracamy naszą sakieweczkę, ale pusto.
Może taką dokreślankę, co?
Ale teraz, jak powiedziałem już, zespół pieśni i tańca Kortowo przed Państwem. Życzę dobrej nauki, dobrej zabawy.
Wyszła chmura, zaćmiało, uderzyło w leszczynę, a dziewczyna krzyknęła. A dziewczyna krzyknęła.
I również dorosłych. Do kółeczka. Chodźcie, chodźcie dzieciaki. Zbieramy się, wszyscy. Słucham? Tak, zapraszamy starszych. Zapraszamy rodziców, dzieci, wszystkich, wszystkich. Słuchajcie. Więcej, więcej osób, więcej chętnych. Chodźcie dzieci, chodźcie. Super! Czy ktoś ma jakiś pomysł, kim mógł być pofajdok? Nie. Dawniej był to e, chłopiec, taki urwis, niegrzeczny chłopiec. I na cześć e, nazwano tak taniec warmiński, którego teraz będziemy się uczyć. Uwaga, stajemy w parze, chodź pokażemy, Rafał. Łapiemy się za rączki, chwytamy się o tak. Łapiemy się tutaj w tej pary, zrobimy tu parę, o tak. Można też w trójki, tak. I uwaga, śpiewając, musicie mi pomóc śpiewać, bo wiecie, tańczyć, śpiewać nie jest łatwo, a w grupie jest zawsze weselej i lepiej, więc uwaga. Miała baba pofajdoka, uwaga, i tu robimy pięta, palec, zeskok. I w drugą stronę. Miała baba pofajdoka, pięta, palec, zeskok. Wsadziła go na cieloka, pięta, palec, zeskok. Bardzo, bardzo prosty taniec. Uwaga.
Powiedz mi proszę, co to znaczy żyć w równowadze? Masz pomysł? Nie?
Teraz jeszcze Tosia będzie w wiadomościach.
To może w takim razie, co to znaczy mieć umiar?
O, i na przykład kamionki witają Olsztyn i tak dalej, nie? Wspólna integracja strażacka.
Czyli taki sam raz ślub.
No więc ja już wręczę mikrofon.
Dzięki bardzo. Szanowni Państwo, samą akcję Dobry Zwyczaj Ograniczaj podsumujemy także w amfiteatrze, mniej więcej pewnie gdzieś tak przed koncertem, to na pewno Marka Kaliszuka, czyli pewnie gdzieś koło osiemnastej trzydzieści. Będzie z nami wtedy dyrektor Miejskiego Zespołu Profilaktyki i Terapii Uzależnień, pan Błażej Gawroński. I tak jak powiedziałem, tutaj, żeby też było bezpiecznie przy schodzeniu ze... Halo, halo, no i co, no i co? No właśnie, a regulamin? No dobra, no dobra. Yy, dziękujemy bardzo, Miejski Zespół Profilaktyki i Terapii Uzależnień. Kochani, Paweł, zapraszam Cię, tak, bo teraz, yy, teraz czas na Wydział Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego oraz Ochrony Ludności. Przeciśniesz się. Ja się tu jakoś przeciskam, to i Ty się przeciśniesz. Yy, ile mamy nagród? Cztery nagrody. Dwóch panów i dwie dziewczyny zapraszamy. Szkolniaki w dalszym ciągu. To jest obowiązek. Dobra, tutaj mam kolegę. Śmiało, pewnie. Dobra. Dobra. Pytania, pytania proste, tak? Szkolniaki, czy też starszych, czy też młodszych? Mo, dobra, dobra. Mamy koleżankę, jeszcze nie byłaś. Okej, czyli mamy dwie dziewczyny. Jeszcze jednego dżentelmena potrzebujemy.